Nawet półeczki na wkłady. Cześć Małgosiu, posłuchaj. Tutaj jest takie spotkanie. Proszę bardzo.
I proszę bardzo szukać się w klasach i... i...
Tutaj jest D i A.
To nawet wizytówki są? Oczywiście, jak widzisz. Cześć, cześć.
I to jest prezent.
To chyba trzeba przybić jednak, przybić to.
Jesteśmy Tak, właśnie.
jednak.
Ja Agata, z której ty klasy byłaś?
Szukać się. Ja nie, chcesz czytać?
No.
Co?
Jedną
Tak? One są po dwadzieścia złotych każda książka.
Ja nawet najpierw dla... A gdzie macie Matrakiewiczową?
Dzień dobry.
Matrakiewiczową. I Stasia będzie
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Zapraszamy.
Żeście to
Dzień dobry.
To było tutaj, ja nie wiem.
Tu było, tu. Zapraszamy tutaj.
Nie dałem, ale też
Ale
Cześć, cześć.
Dzień dobry.
Trzeba się znaleźć.
Jednego klasy jedenastej. Jak również panią Marię Gumkowską, która bardzo, bardzo intensywnie chciała nas nauczyć języka rosyjskiego. Miał wielką ochotę przyjść, bardzo żałuję, że nie może, ale wczoraj wrócił ze szpitala wraz z żoną. Ze względów zdrowotnych, no wiadomo, że jeszcze witać nad Narwią, jeszcze mamy trójkę takich, mam nadzieję, że przyjdą, także y, powitamy ich również. Y, również w naszym imieniu witam panią dyrektor, również absolwentkę naszego liceum, tak. I ze Stowarzyszenia Absolwentów panią Wandę.
Komisja rewizyjna.
Również absolwentkę naszego liceum.
Dziękuję bardzo.
Zmieniły się też dzienniki. W tej chwili w szkołach mamy dzienniki elektroniczne.
Już nie zginie.
Ja pokażę Państwu, jak taki dziennik wygląda. Tak, tak. Do dziennika w zasadzie wszędzie. I jeżeli Państwo macie wnu wnuczki, które chodzą do szkół w Ostrołęce czy poza Ostrołęką, to podejrzewam, że korzystają też z dziennika elektronicznego, więc myślę, że to nie jest takie... Tak, musimy się do dziennika zalogować.
Można coś podrobić.
Jeżeli... Tak, jeżeli ktoś... Tak, znaczy, oczywiście oceny mogę wstawić na lekcji.
Widzę pan swoją panią nauczycielkę od rosyjskiego i no, poza tym widzę swojego pana profesora od biologii.
Naszego wychowawcę.
A tak. Pan Andrzej Bis jest w komisji rewizyjnej.
Rewizorem.
Tak.
Pan Remigiusz Makowiecki jest w zarządzie, ja jestem prezesem tego stowarzyszenia. Pani dyrektor oczywiście też jest w naszym stowarzyszeniu szkoły i stulecia szkoły. To są różne książki. Obie zawierają listy absolwentów. Ta pierwsza publikacja zawiera dużo błędów w listach absolwentów. Potem myśmy dostawali informacje o tym, jakie są błędy.
No to samo ja powiedziałam, że to żenujące.
Zaraz ja jeszcze niech pani nie odchodzi. A ważną rzecz, którą mi pani przekazała jako absolwentka szkoły. Do szkoły. Z domu Milewska, tak?
W trzydziestym czwartym roku. Ojciec jest w spisie absolwentów.
Są lepsi, ale...
Tak, jedyna, jedyna. Chodziła pani, prosiła w moim imieniu.
Naszego
Tutaj trzeba kontakty.